Dzień dobry, update numer trzy. E, Dzisiaj chciałam się z Wami podzielić kilkoma informacjami. Rzeczą, która najbardziej w ostatnich dniach mnie uderzyła, jest fakt tego, że mój mąż jest zdecydowanie najmądrzejszym człowiekiem, jakiego kiedykolwiek poznałam, który nie poddaje się panice lekko, natomiast w ostatnich dniach widziałam go naprawdę bardzo, bardzo przybitego i, i jak mogłam sobie wyobrażać, jest to koronawirus, jest to stres związany z pracą, ponieważ nikt nie wie, co się będzie działo, jak te firmy będą operować, jaki, jaki ta koronawirus będzie mieć wpływ na, na gospodarkę światową, nie tylko włoską. Także myślałam, że to jest tylko to. Natomiast kilka dni temu wyznał mi, że bardzo, ale to bardzo się boi. I, i wytłumaczył, wytłumaczył mi czego. Jego mama jest starszą osobą, e, ma osiemdziesiąt e, ponad lat i jest w Wenecji, czyli jest daleko od nas, my jesteśmy w Mediolanie. I powiedział mi straszną rzecz, że ona, pomimo że ogląda wiadomości, rozmawia ze swoim synem, e, ma swoich znajomych dookoła, wszyscy niby wiedzą, co się dzieje, ale kilka dni temu Dawid, mój mąż, poprosił ją, aby teraz zrobiła troszeczkę większe zakupy, żeby wzięła troszkę więcej tych mrożonek, żeby nie musiała tak często wychodzić z domu. Poszła do apteki, kupiła jeden lek więcej na zapas, żeby po prostu nie musiała w każdym tygodniu stać w tłumach. A ona powiedziała: synu, ale przecież jest piękna pogoda, nie pochoruję się. I wtedy to mnie tak uderzyło, że przecież starsi ludzie mają prawo, pomimo że widzą, co się dzieje w telewizji, nie rozumieć, jak ciężka jest sytuacja, jak łatwo jest im się zarazić. Więc bardzo Was proszę, edukujcie swoich rodziców, edukujcie swoich dziadków, edukujcie swoich samotnych sąsiadów, nie wiem. Starajcie się wpłynąć jakoś na nich i tłumaczyć im, co się dzieje, aby nie robili tych wycieczek do sklepu raz dziennie, żeby zabić czas. I to właśnie prowadzi nas do jego największego strachu, że gdyby mama zachorowała i gdyby tfu, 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 odpukać niewmalowane, zmarła, my nie będziemy mogli nawet jej pochować, ponieważ nie możemy przekraczać granic regionu. Nie moglibyśmy się z nią pożegnać. To jest przerażające i, i po prostu brak mi słów. I właśnie to prowadzi mnie do kolejnej informacji, którą nie wiem, czy dostajecie w Polsce. Wczoraj pojawiła się informacja z racji tego, że świat się nie zatrzymał i ludzie umierają z różnych, różnych powodów, nie tylko z koronawirusa, ale wyobraźcie sobie śmiertelność normalną, statystyczną, tą, którą każdego dnia e, mamy i dodajcie do tego przypadki śmiertelne koronawirusa. Do czego to prowadzi? Prowadzi to do przepełnienia w kostnicach. I wiadomo, na pewno przeszło to mi przez myśl, natomiast wczoraj stało się to takie bardzo, bardzo prawdziwe i uderzyło mnie to, że W Bergamo, na pewno część z Was kojarzy, piękna miejscowość nieopodal Mediolanu, do którego przylatują tanie linie lotnicze. Także część z Was na pewno, na pewno odwiedziła to piękne miasto. Bergamo ma gigantyczny właśnie problem z przestrzenią dla y, zmarłych. Wszystkie kostnice są przepełnione, w szpitalach już nie ma miejsca i na pomoc tutaj przyszły kościoły. Część zwłok zostało po prostu przeniesionych do kościołów. Natomiast mam też piękną informację. W zeszłej nocy do Włoch przylecieli eksperci od koronawirusa, medycy, zespoły medyczne, zespół medyczny z Chin, który przyleciał nam z pomocą, z, z wiedzą, z doświadczeniem e, oraz z testami na koronawirusa, ponieważ wiadomo, zaczyna ich brakować, i maseczkami, e, tymi odpowiednimi, nie tymi cieniutkimi chirurgicznymi, tylko tymi z wkładkami odpowiednimi. Także to jest coś pięknego, że, że, że nadchodzi jednak ta pomoc. Mało tego, ciekawą informacją jest ci, którzy mieli okazję odwiedzić Mediolan w dwa tysiące piętnastym roku na Expo, na pewno pamiętają przepiękne pawiliony skonstruowane, każdy kraj konstruował swój, swój pawilion z piękną przestrzenią, cudowne budynki. Zastanawiają się tutaj, jak przeistoczyć te cudowne budynki, które są pustostanami na chwilę obecną, w sześćset dodatkowych łóżek dla osób zarażonych koronawirusem. Więc coś się dzieje, inicjatywa jest, pomysły są, zaczyna się dziać, więc miejmy nadzieję, że i my niedługo będziemy celebrować tak jak Wuhan w jednym ze szpitali wyjście ostatniego pacjenta zarażonego. Ale podkreślam, aby to mogło być możliwe, w Chinach zastosowali się do kompletnej kwarantanny nie na czternaście dni, a na o wiele, wiele dłużej. Kompletnej kwarantanny, bez żadnych osób na ulicy. Czyli jest nadzieja. Zostawiam Wam z takim moim przemyśleniem. Wszystko przemija. Przemijają piękne i dobre momenty i wiecie, jak szybko one przemijają, ale przemijają też i złe. Więc stosujmy się do kwarantanny. Podkreślam jak zawsze, myjcie ręce, pamiętajcie o niedotykaniu oczu, nosa, ust ani uszu, bo wprowadzamy bakterie, wiem, wiem, zawsze to powtarzam. Jesteście na pewno już tym zmęczeni, ale e, pamiętajmy o tej odpowiedzialności zbiorowej. Nawet jeżeli wy nie boicie się, że złapiecie tą lekką chorobę, e, przeziębicie się na chwilę, to pamiętajcie, że macie dziadków, macie przyjaciół, macie, macie rodziców. Bądźmy odpowiedzialni i, i, i dbajmy o siebie.